Siema, w dzisiejszym odcinku taki krótki test, czy można kupić w markecie budowlanym lakier bezbarwny w sprayu, który się nadaje do jakichkolwiek prac przy samochodzie. Posłuży nam tutaj maska, która jest już w bazie z poprzedniego odcinka. No i co? Taki teścik mały. Kurde, no ja to jestem zawsze sceptyczny do takich rzeczy jak lakier bezbarwny z marketu budowlanego, bo nigdy nie wiadomo, jaki ten lakier będzie. No jest tu napisane połysk, wysoka przyczepność, doskonała, lakier samochodowy i tak dalej. Tutaj nie będziemy reklamować, bo to nie o to chodzi. Chodzi bardziej o sprawdzenie, czy w markecie budowlanym kupimy produkt, który gdzieś tam nas zadowoli, przynajmniej w jakiejś, w jakiejś części, dlatego e, dlatego spróbujemy, no zobaczymy. Nałożymy sobie dwie warstewki tam w odczekaniu kilku minut. I teraz tak, no mnie najbardziej zawsze w takich sprayach interesuje, już nawet ja wiem już, że ta jakość jest kijowa, no ale to nie jest istotne. Najbardziej mnie interesuje w tych sprayach zawsze połysk, ile połysku da taki lakier. Powiem wam szczerze, że kupiłem ostatnio lakier typowo lakierniczy w sprayu i był totalnym gównem, który się w ogóle nie nadawał do jakiejkolwiek aplikacji, nie miał w ogóle połysku. Dlatego jestem ciekaw, czy taki spray z budowlanego sklepu będzie reprezentował sobą jaką, jak, jakąś jakość. Dlatego lecimy tutaj z aplikacją.
A few moments later.
Lecimy, pierwsza warstewka. Hmm. No nie wiem, chyba to słabo. Słabe to chyba jest ogólnie. Lakier jest wymieszany. Powiem szczerze, no jestem zszokowany, jaki to jest straszny niewypał. Pozostawia dużo takiego odkurzu białego, co zresztą jest widoczne tutaj. I no mega słabo to wygląda. Myślałem, że to będzie trochę lepszy produkt. No kurde, jak na lakier za dwadzieścia pięć złotych to uważam, że coś powinien sobą reprezentować. A tu wychodzi na to, że to jest kolejny shit sprzedawany i nie wiem po co i dla kogo taki jest. Naprawdę, no kurde, ja pierdolę.
Popatrzcie, nie nakładam tego dużo. Nie jest to z bliskiej odległości, a takim białym daję tutaj. Nie powinno w ogóle czegoś takiego być. Tak wygląda po <laughs> zaaplikowaniu. To jest bardziej białe jak połysk. Nikt nie napisali na puszce, że to jest biały połysk, no ale dobra. Kurde, ale kicha, Boże, jakbym miał kupić taki spray i sobie coś pomalować i później się zawieść, to bym się mega wkurzył. Dramat. Więc kilka słów o tym produkcie. Zrobiłem kilka tutaj natrysków, można powiedzieć próbnych lub nie. Bo myślałem, że coś ze mną jest nie tak, ale tutaj wychodzi na to, że ten spray ma to do siebie, że po prostu pryska jak chce i kurde, no ciężki temat powiem ogólnie. No tak, zosta- zostawia taki nalot, co w ogóle nie jest fajne, bo, bo zostawia ten nalot na powierzchni lakierowanej, taki, taki nasyp, bym to nazwał nasypem. No, zostawia takie chmury białe. Tak więc, jeśli chodzi o marketowy spray, lakier bezbarwny w sprayu, ogólnie ten, który ja kupiłem, nie polecam. Nie polecam. Może zrobię tutaj taką na kanale serię testów lakierów bezbarwnych w sprayu, po to, aby znaleźć zwycięzcę i używać go i mieć satysfakcję z roboty, a nie zastanawiać się, jak tu poprawić. No popatrzcie sobie na tą sytuację tutaj. Tutaj są dwie warstwy. W odstępie czasowym, tak jak producent zaleca, tam dziesięć czy piętnaście minut nawet. I obczajcie sobie temat. Maska była odtłuszczona i tak dalej. I podczas lakierowania tego elementu, tego rogu maski, mamy taki odkurz. Chcąc lakierować większy element, to ten odkurz i tak będzie na tym elemencie. Czyli my, lakierując na przykład błotnik jakiś, czy tam, nie wiem, coś tego typu, będziemy sobie robić pod górkę, bo na tej całej powierzchni odkurz z tego lakieru będzie nam się wbijał w element i będzie zmieniał nam odcień i tak dalej, i tak dalej. No wygląda to tragicznie. Podsumowując, jest to bardziej półmat, który ma niesamowity odkurz, który też zostaje na elemencie. Wiadomo, że można go wytrzeć, ale nie o to chodzi podczas lakierowania, nawet ze spraya. Więc sami ocencie, czy ten lakier się nadaje. Pozdro.